Drodzy Państwo, mija nasz kolejny wspólny rok 2013. Szczerze mówiąc, zawiodłem się na was, Polakach. Kolejny rok robimy was w konia, a wy nic. Tak bardzo się staraliśmy, by was wnerwić i wygonić z tego kraju, ale nasze wytężone wysiłki nie przynoszą właściwych efektów, bo naprawdę macie nas gdzieś. Tyle wam naobiecywaliśmy, co to kurwa miało nie być. Normalnie druga Irlandia, a nawet trzecia Japonia. Co innego obiecaliśmy, a co innego robimy. I już nawet VAT wam podnieśliśmy. Zabieramy waszą kasę z OFE, a wy dalej nic. Ja już sam nie wiem, co mam dalej robić, by naprawdę utrudnić wam życie. Zrozumcie, Polaków jest za dużo. Im będzie was mniej, tym lepiej dla nas. Życzę wam wszystkiego. Życzę wam wszystkiego tego, czego sam mógłbym sobie życzyć. Czyli bogatych krewnych za granicą, nieoprocentowanych pożyczek takich jak mają posłowie, bezinteresownych znajomych z dyktafonem na taśmy, obiektywnych mediów, ubezpieczenia w KRUS-ie, zawsze wiernych przyjaciół jak Go Win i Grzegorz ze Schetyna, zegarków za 30 tysięcy, wygranych ustawionych przetargów i dobrej pracy w KGHM dzięki układom. A następny 2014 rok spędzimy również razem. Tego sobie, jak i wam życzę.